Dzień dobry, Rafał Kalinowski. Serdecznie witamy w naszym Centrum Maszyn Używanych First Class Used w Kutnie. Jesteśmy zlokalizowani w samym centrum Polski. Nasz zespół w sposób profesjonalny przygotowuje oraz sprzedaje maszyny używane CLAAS zarówno tu w naszym kraju, jak i na całym świecie. Jesteśmy jednym z siedmiu punktów First Class Used w Europie. Dzięki temu możemy zaproponować naszym klientom niepowtarzalny wybór szerokiej gamy produktów zarówno naszej marki, jak i marki konkurencyjnej. Za pośrednictwem naszej sieci dealerskiej CLAAS zajmujemy się również odkupem używanych maszyn rolniczych wszystkich producentów. Daje nam to możliwość dostosowania się do potrzeb i preferencji każdego klienta. Aby zapewnić naszym klientom jeszcze większy poziom bezpieczeństwa, uruchomiliśmy dla nich program certyfikacji maszyn First Class Used. Program ten obejmuje wysokie standardy jakości, szeroko zakrojone kontrole maszyn i roczną gwarancję producenta MaxiCare Protect na maszyny z klasyfikacją Platinum oraz Gold. Po to, by zapewnić niezawodne użytkowanie maszyn podczas prac polowych, sprzedajemy te sklasyfikowane maszyny wyłącznie za pośrednictwem naszych lokalnych dealerów CLAAS w Polsce. Dzięki temu zapewniony jest szybki i profesjonalny serwis CLAAS. Szukasz sprzętu do swojego gospodarstwa? Tu go znajdziesz. Zapraszamy do nas. Centrum Maszyn Używanych CLAAS Kutno.